Siema, kryptomaniacy. Dotarliśmy do końca tygodnia i na Bitcoinie dalej tkwimy w tym samym niekończącym się zakresie, próbując przebić się powyżej okolic dziewięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. I jasne, to potrafi męczyć, bo niby coś się dzieje, a finalnie cena stoi w miejscu. Ale dziś mam dla Was kilka naprawdę konkretnych danych i wiadomości, które dają nam podpowiedź, kiedy ten opór może w końcu pęknąć. To dno, które budujemy, robi się coraz solidniejsze, a warunki na rynku zaczynają wyglądać coraz bardziej idealnie pod kolejne odbicie. Konsolidujemy się przy ważnych średnich na wykresie czterogodzinnym i pod twardym oporem w okolicy dziewięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. To jest ten kluczowy obszar do przebicia, żeby Bitcoin odzyskał impet i krótkoterminowy trend wrócił do wzrostowego. I teraz najlepsze. Wielu ludzi dalej mówi bessa, a w tym samym czasie indeks S P pięćset robi nowe historyczne maksima, zamykając sesję w okolicach sześciu tysięcy dziewięciuset, rosnąc o czterdzieści dwa procent od minimów z kwietnia tego roku. Złoto też wystrzeliło, dochodząc do około czterech tysięcy trzystu osiemdziesięciu dolarów za uncję. Dlaczego? Bo pojawiają się sygnały ochłodzenia na rynku pracy i rosną oczekiwania, że Fed może wprowadzić dwa cięcia stóp w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To sprzyja kontynuacji hossy i osłabieniu waluty fiat. Złoto w tym roku urosło już o sześćdziesiąt pięć procent. Szybka wstawka, krótka i konkretna. Jeśli chcesz łapać takie tematy na bieżąco i pogadać z ludźmi, którzy naprawdę siedzą w rynku i go rozgrywają, to wbijaj na czat Akademii Kryptowalut. Jest gęsto, jest konkretnie i w totalnym szacunku między sobą. Dobra, lecimy dalej. Circle wybiło ostatnio kolejne pięćset milionów dolarów w U S D C. I to jest ważniejsze, niż wielu się wydaje, bo stablecoin Circle jest mocno używany przez dużych graczy w Stanach. Takie emisje często oznaczają realne zakupy na rynku bezpośrednim, a nie tylko kręcenie dźwignią na kontraktach, czyli perpach. A my dokładnie tego potrzebujemy, żeby wyrwać się z boczniaka, realnego popytu i pieniędzy, które po prostu kupują. Kolejny temat, który moim zdaniem jest zdrowy dla rynku. Do Kwon, współzałożyciel Terraform Labs, dostał piętnaście lat więzienia po przyznaniu się do oszustw i spisku. Dla tych, którzy są na rynku krócej, Terra była ekosystemem opartym na algorytmicznym stablecoinie U S T, który miał trzymać parytet z dolarem przez mechanizm powiązany z tokenem Luna.
W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku parytet pękł. Mechanizm zawiódł, Luna została dodrukowana w sposób, który zabił system i w kilka dni oba tokeny upadły. Z ekosystemu wyparowało około czterdziestu miliardów dolarów, a rynek dostał potężny cios, który rozlał się na dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Teraz to jest jasny sygnał. Krypto to nie dziki zachód, tylko coraz poważniejszy sektor. No i teraz to, co najważniejsze dla bitcoina. Wieloryby nadal akumulują. Między pierwszym a dziesiątym grudnia na tak zwane adresy akumulacyjne trafiło ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy bitcoinów. A w jednym krótkim oknie, dziewiątego i dziesiątego grudnia, zakumulowano czterdzieści tysięcy bitcoinów. Czym są takie adresy? W skrócie to portfele, które nie wypłacają, nie sprzedają i nie przerzucają środków na zewnątrz. Mają co najmniej dwa zdarzenia kupna, są aktywne w ciągu ostatnich siedmiu lat, a z tej grupy wyklucza się giełdy i górników. Te adresy mają teraz około trzystu piętnastu tysięcy bitcoinów i trend jest rosnący. Czyli gruba ręka nie przejmuje się tym, że rynek stoi w miejscu. Oni robią swoje. I teraz uwaga, bo tu wchodzimy w klasyczny scenariusz szoku podażowego na Binance. Dane on-chain pokazują rzadką, bardzo byczą dywergencję. Wypłaty rosną, depozyty spadają. Widać masowe przejście na samodzielne przechowywanie, nawet przy cenie blisko historycznych maksimów. Średnia trzydziestodniowa wypłat z Binance wzrosła do około trzech tysięcy stu transakcji dziennie. To najwyższy poziom od maja dwa tysiące osiemnastego roku. A po stronie sprzedażowej jest jeszcze ciekawiej. Depozyty spadły do poziomu najniższego od dwa tysiące siedemnastego roku, około trzystu dwudziestu transakcji dziennie. Wypłaty na siedmioletnim maksimum, depozyty na ośmioletnim minimum. To jest dokładnie ten układ, w którym podaż znika z rynku. I kiedy ktoś pyta, czemu to jeszcze nie wystrzeliło, to odpowiedź często brzmi, bo rynek najpierw musi wyczyścić niecierpliwych. Sentyment dalej jest w strefie strachu, około dwudziestu dziewięciu punktów. Zwykle przy historycznych maksimach widzimy wzrost depozytów, bo ludzie realizują zyski. A teraz jest odwrotnie. Monety są wycofywane z giełd, a presja sprzedażowa wygląda na bardzo niską. To pokazuje mocne przekonanie, że faza odkrywania ceny dopiero się zaczyna, a detaliści wciąż stoją z boku. Na koniec jeszcze wątek z tradycyjnego świata. Trwa dalszy ciąg historii MicroStrategy kontra M S C I.
Bitwise wydał oświadczenie wspierające MicroStrategy i krytykuje pomysł, żeby wykluczać firmę z indeksów tylko dlatego, że trzyma krypto w skarbcu. Ich argument jest prosty. Indeksy mają odzwierciedlać rynek, a nie oceniać modele biznesowe. I niezależnie od tego, po której stronie jesteście, sam fakt takiej dyskusji pokazuje jedno. Krypto jest już w głównym nurcie i coraz trudniej będzie udawać, że go nie ma. Dobra, kryptomaniacy, tyle na dziś. Najważniejsze, cena może stać w miejscu, ale pod spodem dzieje się dużo. Podaż się wycofuje, wieloryby akumulują, a rynek wygląda, jakby budował bazę pod mocniejszy ruch. I na sam koniec. Wpadajcie na nasz niesamowity czat Akademii Kryptowalut. Tam rozkminiamy te tematy na bieżąco, po ludzku i konkretnie. Trzymajcie się i do następnego!